Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Satanos trzynaście, witam Was w kolejnym odcinku w degustacji trunków z Satanosem. Dzisiaj na ogień pójdzie wódeczka, pyszna wódeczka, Wokulski, alkohole kraftowe, rzetelność polskiej produkcji, polski kapitał, wódka pigwowa z whisky irlandzką, trzydzieści procent pół litra, ale ja wezmę tylko łyczka, bo oczywiście chodzi tylko o smak. Pigwa to pochodzący z Azji owoc o niebanalnym smaku, który przypomina kombinację jabłka i gruszki z naszych rodzimych sadów. W połączeniu bla bla bla, po co kogo obchodzi opis produktu, ważny jest <laughs> produkt, nie? I Marcin już mi tutaj nalał tę pyszną wódeczkę. Troszeczkę tylko, bo mówię, trzeba tylko spróbować. Można pokazać do kamery, jak to wygląda. Tutaj oczywiście standardowo słuch, dotyk, wzrok, zapach. O, ho, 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 czuć ten, czuć tę moc. Ale pachnie jak whisky, pachnie jak whisky. No i teraz smak, wasze zdrowie, widzowie. Uff, mocna. Ale słodka.
Mhm.
Bardzo słodka. Czuć whisky, definitywnie czuć whisky. Nie lubię whisky. W sensie jak jest, to je piję, nie? Ale tak sam to bym nie kupił. Nie jest to zła wódka. Ale nie jest to też dobra wódka. Jest to taka wódka, taka, mm, powiem tak, nie krzywi mordy, aż tak. To jest na plus, na duży plus. E, nie trzeba aż tak popijać. Nie popijam, bo oczywiście nie lubię whisky, nie? Ale jakby pił to ktoś, kto lubi whisky, to na pewno nie musiałby popijać. Nie czuć aż tak mocno tej wódki. E, mm, powiem tak. Większość wódek, które piję, to są takie, ach, kurwa, ach, takie obrzydliwe, nie? A piję tylko dlatego, żeby no była wódka, nie? Żeby się nie zmarnowała. A ta wódka? Tak, żeby sobie sączyć? Myślę, że jest dobra.
No, ale to ma trzydzieści procent chyba tylko.
To ma tylko trzydzieści procent, czyli tak, jak ja oceniałem zawsze, bo dawno nie nagrywałem. Nagrywałem smak, zapach, etykieta i procenty. Mm. To jest chyba droga wódka, z tego co się orientuję.
No mniej, no trochę, no, no, no na pewno nie jakaś mega tania, nie?
Mm. Na trzydzieści procent ocenię tak na siedem. E, no bo tak, zapach mocny, strasznie mocny, cztery na dziesięć, to mamy jedenaście. Smak siedem, osiemnaście etykieta.
Taka, no w sumie tu nic nie ma, ale ładnie jest zapakowane. Nawet takie osiem. siedemnaście to jest dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć czterdzieści.
Chciałem dodać, że plus jest taki, nie, że wiesz, bo czas... Dobra, chciałem dodać jeszcze, nie, że wiesz, czasem zgubisz na przykład nakrętkę i, no, i jest przypał, nie, a tutaj nie zgubisz.
Także powiem tak, dwadzieścia pięć na czterdzieści to jest yy, yy, B, B, B przez yy, razy yy, dwa, pięćdziesiąt yy, razy przez osiem, osiem, cztery, szesnaście, czterdzieści dwa, no sześć, no gdzieś to jest chyba siedemdziesiąt dwa i pół procent, ale, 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 a czekaj, dwadzieścia pięć, czterdzieści to jest więcej niż pięćdziesiąt. O, myślę, że to, no, no to coś takiego, dwadzieścia pięć na czterdzieści. Oceniałem już coś takiego, chyba, chyba sześćdziesiąt dwa i pół właśnie. Mm. Czyli polecam.
Okej.